Witaj, kochana Magdaleno. <laughs>
<laughs> Witaj, Aniu.
Och, tak bardzo cieszę się z tego naszego dzisiejszego spotkania, bo to bardzo ważne spotkanie tutaj w tej przestrzeni internetowej, bo z serca chcielibyśmy zaprosić pięknych ludzi na Twoje warsztaty Narodziny Bębna Mocy. Ja osobiście tak strasznie cieszę się z tych warsztatów i chciałabym, i wiem, i czuję, i ufam, że piękne istoty, piękne osoby, te, które właśnie w tym czasie potrzebują stworzyć dla siebie ten bęben mocy, przybędą na te warsztaty. Ale kochani, robimy teraz to nagranie, ponieważ chcielibyśmy, abyście troszeczkę mieli okazję posłuchać, co Magdalena ma Wam do powiedzenia o tych swoich pięknych warsztatach. Czym jest, kochana, powiedz nam, podziel się z serca, czym jest dla Ciebie ten warsztat, czym są narodziny Bębna Mocy.
Dziękuję, Aniu. No ja muszę tak powiedzieć od samego początku, że dla mnie to jest niesamowite, że na tej ziemi w Beskidzie Sądeckim będziemy mogli się spotkać. No bo to przede wszystkim ta przestrzeń i ziemia, z którą pracujemy, energia ziemi daje nam no, tą świętą przestrzeń do narodzin naszego bębna mocy. Tą taką bezpieczną przestrzeń, z którą będziemy pracować poprzez połączenie ze wszystkimi żywiołami, żeby wejść głęboko, tak skontaktować się z esencją naszych dusz, naszym sercem i z tej przestrzeni, w takiej pełnej obecności stworzyć bęben, który tą moc będzie w sobie nosił zawsze dla najwyższego dobra. Więc to będzie trzydniowe spotkanie, w trakcie którego będziemy mieli wszyscy okazję naprawdę mieć taką przestrzeń czasową i oczywiście przestrzeń taką w naturze do tego, żeby móc oczyścić się z tego wszystkiego, czego już nie chcemy ze sobą brać do tego procesu narodzin bębna, żeby jak najbardziej świadomie wetkać wszystko to, co jest dla nas święte, ważne, ten instrument, który stworzymy. Osoby, z którymi pracowałam przez ostatnie tam prawie 10 lat, właśnie w wędrówkach narodzin bębnów mówią, że to jest takie uczucie, jakby oni rodzili siebie na nowo. I moje osobiste doświadczenie z narodzinami mojego własnego bębna mogłabym również właśnie w ten sposób opisać.
Wow.
To oczywiście jest indywidualna zgoda każdego z uczestników, na ile głęboko my decydujemy się wejść w tą przestrzeń narodzin bębna i w ten nasz wewnętrzny proces transformacji, wsłuchując się w głos bębna i gdzie on nas prowadzi. Ale rzeczywiście, jeśli poddamy się temu wewnętrznemu prowadzeniu bębna, temu, że tak powiem, temu duchowi bębna, który jest jednym z najstarszych instrumentów, jakie używane były na ziemi, we wszelkich kulturach i we wszystkich ceremoniach, wtedy tak naprawdę odnajdziemy tą własną, indywidualną drogę w tej właśnie wędrówce narodzin bębna i wtedy ten bęben też będzie miał taką dla nas własną moc. Więc nawet jeśli będziemy mieć 10 uczestników, to dla każdego ta wędrówka będzie kompletnie czymś innym. Jedna osoba znajdzie w tym swoim bębnie uzdrowienie, druga znajdzie siłę, radość życia, inna będzie pracować z wewnętrznym dzieckiem. To są różne, różne historie, ale też nie będzie to przypadkiem, że te wszystkie osoby spotkają się właśnie na ten weekend i odpowiedzą właśnie na wołanie tej właśnie ziemi, żeby narodzić ten swój własny bęben.
Dokładnie, ja to dokładnie też tak czuję, że przyjadą te osoby, które nas będzie coś łączyć, prawda? Wspólnie będziemy się wspierać i wspólnie będziemy w tej podróży, osobno, jednocześnie razem.
Mhm. Tak.
I na pewno nawiąże się piękne przyjaźnie, piękne, wiesz, połączenia między nami.
Mhm.
I no zawsze tak jest na warsztatach, że te osoby, które mają się spotkać w tym momencie, tam właśnie się pojawią. I to jest niesamowite. <laughs>
Tak, tak, to prawda. Mhm.
Pięknie, po prostu jak słucham Ciebie, jak opowiadasz po prostu o tym, to wiesz, od dawna marzyłam, żeby zrobić swój własny bęben. Mam tylko jeden, który po prostu kupiłam w sklepie. I czułam, że wiesz, że ten moment właściwy po prostu przyjdzie. I teraz jak pojawił się ten pomysł warsztatów, to poczułam sercem tak, teraz. <laughs>
<laughs>
Także cieszę się bardzo.
Mm.
Kochani, chcielibyśmy Wam jeszcze powiedzieć, za mną jest w ogóle zdjęcie miejsca łąki zaraz za lasem koło naszego domu. Także zobaczcie, jak to jest pięknie. <laughs>
<laughs> I też spotkamy się wiosną.
Także to będzie maj, czerwiec, także będzie na pewno przepiękny czas, przepiękna pogoda. Będziemy mogli czerpać w pełni też z energii Ziemi, z tych wszystkich energii, które się tam znajdują, pięknych istot duchowych i cielesnych, mocy zwierząt mocy, których jest tam mnóstwo. <laughs> Dom znajduje się wysoko w górach, jest w bardzo dzikim miejscu, więc będziecie mogli naprawdę wyciszyć się i przejść przez ten proces narodzin Bębna Mocy z dala od całego zgiełku miast, nawet wsi, <laughs> pobyć naprawdę głęboko z sobą. Będziecie mieli tam tyle przestrzeni, jeśli będziecie potrzebowali pójść do lasu, pójść na łąkę, pobyć samemu, poprzytulać się do drzew, położyć się na ziemi, to tam jest na to idealna przestrzeń. Co, kochana, chciałabyś nam powiedzieć, żeby zachęcić osoby do tego, aby przyjechały? <laughs>
Ja tak bym może od serca powiedziała, że jeśli czujesz gdzieś tak wewnętrznie to wołanie, żeby narodzić bęben, to to jest takie wołanie, które przychodzi właśnie z serca bębna. Jeśli czujecie, że akurat ta ziemia i my jesteśmy dla Was tymi osobami, które będą trzymały przestrzeń bezpieczną i piękną i twórczą, no to zapraszamy. <laughs> To na pewno musi wyjść z serca, bo taką też drogę ma bęben. Bęben jest rytmem serca ziemi, który przez nas przemawia z racji tego, że jest ofiarowaniem Królestwa Zwierząt, pracujemy ze skórami ze zwierząt i oczywiście też drzewa, bo pracujemy też z obręczami, które są ofiarowaniem od ziemi, od drzew, więc tak, żeby to wszystko naprawdę było takie święte i z serca, to zapraszamy te osoby, które tak naprawdę właśnie czują to wołanie i tak chcą z nami potańczyć przy bębnie, przejść przez szamański taniec transowy, rytuały, które będą częścią tego naszego spotkania. Będzie medytacja z bębnem szamańskim i Wiele jeszcze innych rzeczy, o których nie będziemy mówić, po prostu spotkamy się w grupie, to też przedstawimy głębiej to wszystko, co się dla nas będzie wydarzyć. Ale też chciałabym pokazać dwa bębny, które tutaj mam ze sobą, bo
Właśnie, super.
będziemy pracowali ze skórami bawoła i skórami kozimi, więc osoby będą miały oczywiście w momencie, kiedy się zapiszą, będą miały możliwość zdecydowania, z jaką skórą będą pracować i jaką też wielkość bębna będą robiły. Tutaj mam bęben, który zrobiłam ze skóry bawolej. Ta skóra jest taka przezroczysta i no ma zupełnie inną jakość niż skóra kozia, ale tak chciałam pokazać.
Piękne.
Takie bębny będziemy robić, czyli one będą tak tkane z tyłu. Będziemy też dodatkowo robić ducha bębna tutaj, ale tego tutaj nie mam do pokazania.
O.
W każdym bądź razie będziemy też dodatkowo robić, bo będziemy mieć na to czas, ducha bębna, który będzie trzymał nasz bęben z tyłu. To jest skóra bawola, a ten bęben to jest skóra kozia. Ja go dopiero zrobiłam wczoraj, więc jeszcze sobie tak schnie. No i to jest właśnie koza. Także będziemy mieli wybór i z jakich tworzyw będziemy chcieli nasz bęben zrobić i jaką wielkość. Także do tego będziemy też robić pałeczki. Czasami niektórzy czują, żeby grać na tych bębnach rękoma, ale niektórzy też czują, że chcą grać pałeczkami, więc będziemy też robić pałeczkę, czyli każda osoba, która będzie z nami, wyjedzie z naszego spotkania z bębnem, z pałeczką, z duchem bębna. No i ufam, że z takim wypełnionym radością, miłością sercem też. Także to chyba wszystko ode mnie. Zapraszam.
Och, cudownie, cudownie po prostu. Wiesz, jak patrzę na te twoje bębny, to ja czuję w nich tyle miłości, <laughs> tyle siły, tyle mocy po prostu, którą ty po prostu robiąc je przekazujesz, a co dopiero jak wiesz, jak będziesz prowadzić ten warsztat, to będziesz przekazywać tą całą swoją mądrość, całe swoje doświadczenie po prostu ludziom. I no, nie byłam na twoim warsztacie, ale wyobrażam, widziałam na zdjęciach i energia po prostu z tych warsztatów no, jest po prostu promienieje. <laughs>
Dziękuję bardzo. Ja chciałabym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, która jest dosyć ważna, dla mnie bardzo ważna, bo w momencie, kiedy miałam może z 14 lat, miałam taki pierwszy moment, kiedy zakochałam się w bębnach, bo zobaczyłam taki szerszy obraz tego, w jaki sposób bębny wpływają na drogę życia. I pojechałam kiedyś na Woodstock, który był taki maleńki jeszcze wtedy, i z daleka zobaczyłam tipi rozstawione w dzikiej takiej naturze, w dzikiej przestrzeni.
No i od razu czułam to wołanie, bo gdzieś tam słyszałam, że ktoś gra na bębnach. To nie były te bębny obręczowe, to były duże, takie ręcznie wyrzeźbione bębny, jak później się przekonałam. I to był Słoma, którego pewnie wiele z Was zna i wciąż bardzo, bardzo czuje to, co robi cała społeczność tam, skupiona właśnie wokół Słomy. W każdym bądź razie usłyszałam te bębny, zobaczyłam kobiety z dziećmi, zobaczyłam taką wioskę pełną miłości i ta wibracja tego bębna i powiedziałam sobie, jak będę kiedyś dorosła, to tak chcę żyć i tak chcę, żeby te bębny cały czas w moim życiu były obecne. I całkiem niedawno, chociaż wiele razy w życiu mam takie momenty takiego zwrotu, rzeczywiście czuję, że idę tą drogą, nie? Bo bęben bardzo dla mnie sprowadza nas do takiej autentyczności, do ziemi, do takiego puszczenia tych wszystkich takich masek, tej ciężkości, tego, kim my musimy albo wydaje nam się, że musimy się stawać, żeby funkcjonować w tym zewnętrznym świecie, tylko bardziej pozwala nam być tym, kim jesteśmy, bo cały czas mamy to narzędzie, które nas sprowadza z powrotem do ziemi, żebyśmy pamiętali, że jesteśmy dziećmi ziemi. Więc dlatego też dla mnie bardzo ważne jest, żeby te bębny powstawały, rodziły się na ziemi, że nawet jeśli mieszkamy w mieście, w tym momencie naszego życia ten bęben zawsze będzie nosił tą wibrację tej dzikości.
Dokładnie.
No, takiej prawdy o nas, w tym połączeniu z ziemią i z niebem.
Dokładnie. Pięknie, pięknie to powiedziałaś. <laughs> Dziękuję Ci ślicznie za tą cudowną rozmowę i więcej informacji, kochani, będziemy dawać w opisach. Tam będą linki do naszych wydarzeń na Facebooku, na Instagramie. Także serdecznie zapraszamy Was do zapoznania się ze szczegółowymi informacjami naszych warsztatów. Będzie jeszcze jedna rozmowa z piękną kobietą Kamilą, ale o tym później. No i co, kochana, dziękuję Ci i
Dziękuję bardzo.
do zobaczenia niedługo. Witaj piękna Kamilo, dziękuję Ci za nasze spotkanie w tej przestrzeni internetowej.
Dziękuję za zaproszenie.
I dziękuję Ci, że wspólnie żeśmy zainicjowały ten piękny warsztat, który odbędzie się na Obidzy, Narodziny Bębna z sauną słowiańską. I cieszę się bardzo, że dla nas poprowadzisz tą saunę i dzisiaj chciałabym, abyś nam troszeczkę więcej opowiedziała, czym jest taka sauna i jak bardzo ważna jest w tym procesie narodzin Bębna Mocy.
Tak, więc zacznę może właśnie od tej tradycji sauny, czy jak niektórzy mówią, szałasu potu. Nam się szałasy potu kojarzą bardziej z tradycją Indian północnoamerykańskich, natomiast mało osób wie, że na Słowiańszczyźnie takie szałasy potów też były bardzo popularne. Nosiły nazwę cieplicy i miały bardzo duże znaczenie dla takiej dla integrowania w ogóle społeczności. Słowianie spotykali się w cieplicach z okazji dużych świąt, szczególnie w okresie tego przesilenia wiosennego, bo oni wierzyli właśnie, że wtedy to jest początek nowego roku i wtedy spotykali się całymi plemionami w cieplicy. Miały te cieplice właśnie taki charakter rytuałów przejścia, kiedy to ludzie jakby na nowo się rodzili dla świata. Sama cieplica, ciasny, gorący w środku, wilgotny namiot miały nam przypominać łono matki, a ten moment wyjścia z cieplicy właśnie narodziny. Dodatkowym takim bardzo ważnym aspektem cieplicy było łączenie się rodów, rodzin, dlatego że Słowianie wierzyli, że zasiadając razem w takim szałasie potu, nawet jeżeli nie jesteśmy ze sobą spokrewnieni z krwi, to stajemy się rodziną. Więc tak się łączyły plemiona, łączyły się rody i po prostu wszyscy zasiadający w tym jednym namiocie stawali się taką duchową rodziną. Więc dla mnie przy okazji właśnie warsztatu rodzenia bębna, taka cieplica, do której Was zaproszę przed tym warsztatem, mam nadzieję, że będzie taką wspaniałą możliwością połączenia się z naszymi bębnami. Ja Was zaproszę do tego, żebyście Wy te materiały, z których będziecie tworzyć bębny, zabrali ze sobą do szałasu potu, żeby się ta nasza energia właśnie połączyła jak z członkiem rodziny, z tymi naszymi przyszłymi bębnami, po to, żebyśmy właśnie nie traktowali ich potem jak przedmioty, ale jako istoty. Jednocześnie też połączymy się ze sobą energetycznie w tym szałasie, tak żeby ta energia, która potem będzie nam towarzyszyć przez kolejne dni tworzenia bębna, rodzenia bębna, była jak najbardziej spójna, jak najbardziej właśnie taka harmonijna. No myślę, że to jest wspaniała taka inicjacja przed całym procesem właśnie połączenia się energetycznego z naszym przyszłym bębnem, No i właśnie wyjście potem jako taka nowonarodzona istota, więc jako takie nowonarodzone istoty będziemy ten nasz bęben tworzyć. Jeśli chodzi o takie techniczne sprawy związane z cieplicą, to mamy też podobnie jak w tradycji indiańskiej 4 rundy. Oczywiście szałas jest bardzo niski, jest bardzo ciasny, jesteśmy tam naprawdę otuleni tym ciepłem. Ogrzewają nas kamienie przynoszone z ogniska, które płonie przed szałasem. I w tym szałasie jest po prostu bardzo gorąco i bardzo wilgotno. Spędzamy tam około 3 godzin, taka runda trwa jakieś 40 minut, ale też nie liczymy tego z zegarkiem w ręku. Ja jako prowadząca po prostu czuję, kiedy ta energia już jest taka, żeby tą rundę przerwać i wtedy można wyjść z namiotu, zaczerpnąć powietrza, ale no zachęcamy jednak do tego, żeby tego nie robić i pozostać przez całą ceremonię w tym łonie, po to właśnie, żeby jeszcze bardziej doświadczyć tego momentu, kiedy z tego łona rodzimy się, przechodzimy przez takie wąziutkie drzwiczki i rodzimy się dla świata jako nowe istoty, a z nami właśnie te nasze bębny. Także myślę, że połączenie właśnie szałasu z warsztatem rodzenia bębna jest wspaniałą taką okazją do naprawdę głębokiej, duchowej podróży i stworzenia instrumentu, który no naprawdę będzie miał duszę.
Super, przepięknie. Ponownie słuchając Ciebie, po prostu zwizualizowałam to w swoim umyśle i w swoim sercu. <laughs> I byłam tam. Już część mnie jakby zaczęła już w ogóle ten proces. To jest takie piękne, takie niesamowite.
To tak to jest.
<laughs>
Ten proces już tak naprawdę zaczął się pewnie dla nas w styczniu, kiedy wymyśliłyśmy ten warsztat.
No tak. <laughs>
Jeszcze chciałam tylko dodać, że oczywiście w szałasie będziemy śpiewać, ja będę śpiewać bębna, będziemy śpiewać pieśni słowiańskie, ale nie tylko, bo mam nadzieję, że dołączą do nas osoby nie mówiące po polsku i dla nich też przygotuję pieśni, które będą mogły im pomóc w tej integracji, bo przecież właśnie poprzez śpiew zarządzamy energią i nią kierujemy, więc szałas potu to nie tylko siedzenie w ciemności, ale też muzyka, rytm, wspólne łączenie się w śpiewie.
Cudownie, cudownie. Dziękuję Ci bardzo i ufam całym moim sercem, że zbierze się cudowna grupa ludzi,
Ekipa, tak.
ekipa, <laughs> która po prostu, razem po prostu, wiesz, będziemy, no nic nie dzieje się bez powodu, że akurat my poczujemy w tym momencie naszego życia, że ten czas jest najlepszy na to, żeby doświadczyć tej pięknej podróży, warsztatu i że chcemy stworzyć swój bęben, być razem w tym procesie i poczuć naprawdę z serca, jak bardzo jest to dla nas ważne.
<laughs>
Na pewno pojawią się cudowne istoty. No my już jesteśmy we trzy, jest Emil. <laughs> I jest parę osób, które już nam,
Tak, jeszcze przyjeżdża mój partner, który może nie będzie sam brał udziału w warsztacie, ale będzie takim naszym zapleczem technicznym. <laughs> Więc
już pierwsze osoby się do nas odzywają, także mamy miejsce dla, nie licząc nas, 8, 10 osób. Więc kochani, zapisujcie się, dawajcie nam znać, czy chcecie do nas dołączyć. Jeżeli chcielibyście uzyskać więcej informacji na temat warsztatów, piszcie do nas w opisie tego filmiku czy postu, który właśnie widzicie, będzie e-mail do mnie, jak również link do strony internetowej, na której możecie przeczytać więcej informacji. A teraz
ja też jeszcze tylko dodam, bo na pewno o tym już mówiłaś, Aniu, wcześniej, ale ja sama po prostu z siebie chcę dodać, że miejsce, w którym będziemy tworzyć ten bęben, to jest miejsce niesłychane, niesamowite, w sercu gór. Naprawdę jest to pustelnia, nie ma tam żadnych sąsiadów, których możemy zobaczyć. Jesteśmy otoczeni lasami, górami. Samo dojechanie do Obidzy to już jest wyzwanie, <laughs> ale tak, ale to już jest jakby początkiem tego procesu, dostanie się do tego miejsca, w którym będziemy te bębny tworzyć.
przygoda sama w sobie. Oj tak, tak.
Naprawdę będziemy odcięci od cywilizacji i myślę, że tym bardziej możliwość tworzenia bębna w tak dzikim miejscu jest już samo w sobie niesamowicie istotne. Więc ja się nie mogę doczekać na to, żeby do Obidzy wrócić.
Och, dokładnie, dokładnie. Miejsce jest przecudowne. Łąka, którą widzicie na zdjęciu za mną, to jest zaraz za lasem, <laughs> na której zawsze uwielbiam tańczyć, chodzić, spacerować, medytować.
I w tym czasie maj, czerwiec będą już po prostu rozkwitać, tyle ziół tam będzie. No po prostu to jest już cudowny, cudowny czas, cudowny moment na to, żeby...
Tak, będą nas budzić ptaki z pewnością.
O, tak.
To no, myślę, że to po prostu jest najlepszy moment w roku, żeby urodzić bęben w Obidzy.
Dokładnie, dokładnie. <laughs>
Zapraszam.
Zapraszamy Was.